I co, trzeba jechać kolejne miejscówki szukać, nie?
No jedziemy, jedziemy dalej.
Znaczy sprawdzać. No szkoda, kurczę, taki dzień niewypałowy.
No takie też się zdarzają.
Lecimy na Chiny. A co tam, już cała sobota w podróży, to i do Chin możemy jechać, nie?
A jasne, co sobie będziemy żałować.
Dokładnie.
Czekaj teraz w prawo czy w lewo?
Eee, w lewo, do Chin. Dobra, lecimy na te Chiny, niech będzie. Także cały czas coś się dzieje, cały dzień. Gdzie są Chiny? W ogóle w takim klimaciku teraz jesteśmy, gdzieś w... O! Na wiosce, w głębi Belgii.
Kurde, co tam na, na cymbałkach czy na czym?
Ale podłączony pod jakiś, kurczę, głośnik.
Głośnik. Aha.
Słuchajcie, w ogóle jesteśmy teraz w takim klimaciku, totalna wioska gdzieś w głębi Belgii. Tak więc jesteśmy już na obiekcie, ale słuchajcie, ten dom, wiejski dom w Belgii, prawdopodobnie księżnej,
Jakaś księżna tutaj mieszkała, tak, ale on jest tak zdewastowany.
że po prostu szkoda słów, ale jak już tutaj jesteśmy, to po prostu przejdziemy przynajmniej i zobaczymy. My widzieliśmy zdjęcia sprzed dwóch lat, to jeszcze to w miarę wyglądało. Dobra, chodź zobaczymy, jak to tutaj. Także ten dom na wsi w Belgii to niestety totalna demolka, ale zachowały się tu jeszcze jakieś stare szafki. Wejdziemy do tego pomieszczenia. To była łazienka, słuchajcie. Czy kuchenka? Zaraz to... Nie, to była jakaś kuchnia. A tutaj jakiś dawny kominek. Okno na świat. A ja nie wiem. Czy nie słyszałem jakichś stuków puków na górze?
No właśnie coś hukło na górze, także idziemy to sprawdzić. Teraz nie wiemy, czy hukło coś na górze, czy na zewnątrz. Także wejdziemy na górną kondygnację. No to takie może być też dość miejsce trochę niebezpieczne, tak? Także czekaj. Ja pójdę przodem. O Boże, stare łóżko. Dwa stare łóżka, dawny kominek. Jeżeli ktoś miałby tu być, to pewnie tylko jacyś bezdomni. Jakiś pokój. Jak tam?
Ja nic, bo tam, tam leży, kurde, zdechły szczur, nie?
O.
Mijaliśmy go, patrz.
O, faktycznie, na schodach. Dobra, ale zobaczcie, jaka ruina z tego została. W każdym pomieszczeniu były kominki, słuchaj.
No, na dole też.
Tutaj trzeba uważać na te podłogi. O, tutaj pewnie jakiś bezdomny miał posłanie. Kolejny kominek tutaj był, znajdował się. A my przejdziemy przez to pomieszczenie. Co tutaj było? Tu też jakiś pokój. I kolejny kominek. Patrz, jakie łoża! Niesamowite. Ty, normalnie jak tutaj wszystko stuka puka, nie? Tak po cichu.
Kurde, trochę strach, nie? Aż
Kolejny kominek.
w każdym, w każdym pomieszczeniu.
To był dom kominków i dom łóżek. Słuchajcie, ile tego tutaj jest. Uważaj, nie chodź po tym tym. Robi zdjęcia?
Tak.
Dobra, to okej. Ja zajrzę tutaj do kolejnego pomieszczenia, w którym również były łóżka. Ewidentnie ktoś tu się porusza oprócz nas. Chyba że to ty teraz zrobiłaś jakieś
Co?
przejście. Ja słyszę cały czas jakieś szelest, szelesty, ale to... A, no to też mogło być tam gdzieś od ciebie. Łazienka. I wychodzimy z powrotem na hol. Ja przetestuję te schody, czy one w ogóle nadają się do chodzenia. Tak jakby się troszkę uginają, ale miejmy nadzieję, że wytrzymają. Chodź, chodź. Tylko spokojnie, powoli.
Zobaczymy te tutaj pomieszczenia na samej górze. O, tutaj już nie było ani kominka, ani łóżek, za to leży ogromna szafa. Słuchajcie, tutaj kolejne zachowane meble.
Szafa.
Szafa, czekaj, ja przejdę na korytarz i chciałem tam podejść do tego pomieszczenia, które tak wygląda pięknie jakby z cegły. Wow. Naprawdę, dom łóżek i dom kominków. Straszna ruina. Aż strach się poruszać, czy coś się zaraz nie zawali. No ale niestety tylko takie dzisiaj udało nam się zrobić odkrywki. Zobaczmy jeszcze tu za winkiel. Także wracamy na dół po tych schodach takich trochę, no powiedziałbym, niebezpiecznych. Ale tutaj parę razy coś pukło, nie? Takie dziwne to było, co najmniej. No, być może. Nie, no myślę, że nie ma tu nikogo. Oby. Czekaj, bo ja to już ledwo co widzę. A, to jest ta wanna.
Tutaj na dół tu zejdziemy.
Ale tam były schody zawalone niżej.
Aha.
Prawdopodobnie, ja sprawdzę je, ale... Tak, to są te zawalone schody tam niżej.
A to nie, tędy nie idziemy nawet.
One aż tam się zawalają po piwnicy, także bez sensu. Wracamy tamtą stroną, którą przyszliśmy, tylko pozwól, że pójdę pierwszy, nie?
No idź, idź.
A ty trzymaj się blisko mnie. Nie no. Katastrofa. Patrząc na to, jak widzieliśmy zdjęcia, a teraz totalna tragedia. Wiesz, patrząc, mówię, tak jak mówiłem przed chwilą, na te zdjęcia, no to ten dom musiał być kiedyś naprawdę piękny.
No, tam jeszcze też był komentarz, że do zdjęć idealny, no ale teraz to ja nie widzę.
No na pewno nie teraz i słuchajcie, no tędy jedyne możliwe wejście, jeszcze tam na dole, później może jakieś zdjęcia zrobimy, po czym się wspinaliśmy. Zobacz, filary takie były, piękne.
No, to na pewno było ładnie.
Tam byliśmy? To chodź.
Nie, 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 nie weszliśmy tam.
To chodź tu zobaczymy. Ale te wrony tam kraczą. To są te schody zawalone, o których ci mówiłem.
Aha, ale patrz, jaka komoda.
Piękna.
Mhm.
A co to jest?
Szczota.
A, to ktoś to próbował chyba ten.
Ale taka. A zaświeć mi tam do środka, tam jakiś stół jeszcze taki stoi, ciekawy. No i to by było chyba na tyle.
No tak, tu nic nie ma.
Także
Zdewastowane wszystko, ruina, patrz te schody.
do piwnicy nawet nie schodzę, bo to się może pozawalać, nie? Także nie ma sensu.
Poczekaj, ja jeszcze sobie tutaj fotki chcę porobić.
Dobra, okej. Wyjście do najłatwiejszych nie należy, ale jakoś wyjść trzeba. Hop, nic zahaczyłem, nic nie. Re na zewnątrz, a teraz zabieramy was, bo tam jeszcze powinno być, patrz jakie kolana w ogóle.
Ja też takie mam.
No ty też całe masz.
<laughs>
Tam jeszcze są jakieś budynki. Prawdopodobnie jakieś gospodarcze były.
Szklarnia jakaś była na pewno tam i coś, jakiś budynek obok, nie?
Zobacz jak zabezpieczone, nie? Wszystko dechami.
No, ale zabezpieczona, ale ktoś już rozwalił, nie?
Ale pokradli, rozwalili. Katastrofa. A tam powinniśmy jeszcze dotrzeć do takiej małej szklarni dawnej.
I jakiś budynek jeszcze obok, ale...
Tak, mówię, to jakieś pomieszczenie gospodarcze musiało być, ale powiem ci...
A tu pozostałość po parasolce.
Tak, ale powiem ci, że takie stuki puki dziwne tam były. Może woda gdzieś kapała.
Ja bardziej... Nie, ale to nie były stuki wody. To ja, ja bardziej tak jakby na ktoś, ale mi się bardziej wydawało na zewnątrz, że ktoś był, nie w środku.
Ktoś tam był. A, no może przez te okna też idą jakieś, wiesz, odgłosy i tak dalej.
Czekaj, pokażę. Kiedyś tu było pewnie bardzo ładnie.
No na bank to było fajnie, ale niestety. Dobra, zaraz wam pokażemy jeszcze szklarnię.
O, i ten budynek.
Także co? Tutaj ta szklarnia wspomniana, ale to też nie za wiele. I idziemy przynajmniej na ten poziom na razie zerowy.
Ale tam jest krzyż, czy co tam jest? Nie, to nie jest.
Nie, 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 nie.
Tak, ja myślałam, że to jakaś kapliczka. Ale tak wygląda, nie?
Ale tak wygląda, nie? To w ogóle
Ale nie, tutaj to jakby garaż, co to było?
ciężko powiedzieć. Obejdziemy to najpierw tutaj.
Jakieś komórki.
Tak, jakieś komórki. Tutaj też jakaś droga prowadzi. Zobacz, wydeptana ścieżka. Nie wiem, czy tędy też byśmy gdzieś nie zaszli. A tu, ej, zobacz. Odkryliśmy pewnie drugie wejście. Ale to okaże się dopiero za chwilę. Nie, tu jest jeszcze jedno pomieszczenie. Taka mała szopa. Ale tam chyba jest wejście w środku. No tak jak mówiłem, jest wejście do środka, ale nie, tutaj nic nie ma. Tu też jakiś materac, czyli ktoś tu sobie gdzieś pewnie podsypiał czasami.
Szkoda takiego obiektu. I zobacz, takie kurde domy popadają w takie ruiny. Ktoś na to pracował całe życie. I co? I co zostaje po człowieku?
No i... No i właśnie nic.
To jest straszne. Tak naprawdę. Także wchodzimy teraz już od drugiej strony do tego pomieszczenia, które... Tu taka nawet świeża butelka wody. Tutaj woda kapie akurat. Słuchaj, to jest wejście do szklarni.
Aha. I to gdzie tam się wchodzi do góry?
Tutaj mamy e, tamtymi pewnie jeszcze jednymi bocznymi drzwiami, także zaraz to obczaimy. Zobacz, to jest ta szklarnia, stare wiadro na tym.
Mhm. No, no.
No niestety. Liczyłem, że tu będzie w miarę ładnie, ale jest jak jest. To co, jeszcze uderzymy, myślę, na te boczne drzwi, żeby zobaczyć, czy uda się wejść na tą wieżyczkę. A zaświeć mi tutaj jeszcze w ten otwór. Tak, tam jest jakieś...
Tutaj co mówiłam, że to garaż, tak?
Nie, nie, to jest jeszcze inne pomieszczenie chyba. Zaświeć mi tam głębiej. Tu w lewo. Tu jakieś drzwi są jeszcze. Dobra, trzeba to obczaić.
Jeszcze tylko zdjęcie tu zrobię.
A ja idę na zewnątrz. Jeżeli ma nam się udać wejść tutaj na tą wieżyczkę, to myślę, że tylko tymi drzwiami, ale ja przypuszczam, że one są zamknięte.
Hm.
Zaraz się dowiemy. Niestety. Ale jakieś sposobności przez jakieś okienko? Nie, no te okna też są zastawione. Jeszcze zobaczę tą dużą bramę, ale nie sądzę.
Bra.
Nie, tutaj nawet widać, że jakaś decha jest od drugiej strony i ona jest po prostu poprzewiercana, przykręcona.
Aha. A ciekawe, co tam było u góry.
No chętnie bym to obadał, ale niestety.
Może to był też jakiś dom mieszkalny, chociaż nie wygląda.
Myślisz? Nie.
No ale te wejście z boku, no ale to wejście tam jest tylko do...
Chociaż ciężko powiedzieć, co to mogło być. Nie mam pojęcia, ale jeżeli chodzi o tą miejscówkę, to po prostu już powoli spadamy.
A zauważyłeś, jakie piękne drzewo? Patrz.
Tak, tak, ono jest niesamowite.
Ale... Super. Miejsce fajne tylko, szkoda, że tak zdema- zdemolowane.
Tylko zdemolowane. I to nie czas zde- zdewastował, tylko ludzie.
No nie, bo na zewnątrz to to nawet ładnie jeszcze wygląda, nie?
No niestety. Także, słuchajcie, lecimy dalej.
Tym samym zakończyliśmy naszą kolejną eksplorację. Tym razem odwiedziliśmy Belgię i tajemniczy dworek nieznanej księżnej. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw suba, zostaw łapkę, napisz jakiś komentarz i zapraszamy Was do kolejnych odcinków. Pozdrawiamy, Lost Place Zar.